W chwilach ciszy i samotności jest potężna siła, która cię otacza, nawet gdy wszystko wydaje się puste. Wszechświat szepcze starożytne sekrety, zapraszając cię do wysłuchania głosu swojego własnego serca. W tej ciszy znajdziesz szansę na ponowne połączenie się ze swoim wewnętrznym ja, odkrywając piękno, które w tobie tkwi. Każde wyzwanie, które napotykasz, jest okazją do wzrostu i transformacji. Aniołowie są przy tobie, prowadząc twoje kroki z miłością i mądrością. Przypominają, że nigdy nie jesteś sama, nawet w najciemniejszych nocach. W tobie świeci boskie światło, które oświetla drogę do nowych odkryć i osiągnięć. Pozwól sobie wysłuchać szeptów aniołów, które otaczają cię swoimi skrzydłami światła. Są tu, by cię wspierać, oferując słowa pocieszenia i zachęty. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz siłę i odporność, które zawsze były w tobie. W tym świętym miejscu dokonuje się prawdziwa transformacja. Pustka, którą czasami czujesz, to zaproszenie do zanurzenia się w głębi swojej duszy. Aniołowie przypominają ci, że nawet w samotności jest boska obecność, która nigdy cię nie opuszcza. Jesteś wojowniczką światła, zdolną do pokonania każdej przeciwności z wdziękiem i odwagą. Znajdź pocieszenie w pewności, że jesteś głęboko kochana i chroniona. W każdej chwili introspekcji znajdziesz odpowiedzi, których szukałaś. Aniołowie zachęcają cię do zaufania procesowi, wiedząc, że każdy krok, który podejmujesz, jest kierowany przez większą mądrość. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, zauważysz, że nie jesteś sama. Jest sieć miłości i wsparcia, która cię podtrzymuje, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Samotność jest stanem chwilowym, ale połączenie z wewnętrznym ja jest wieczne. Aniołowie są tu, aby przypomnieć ci, że jesteś dzieckiem Wszechświata, przeznaczonym do wielkich rzeczy. Każda cisza, każda przerwa to szansa, aby usłyszeć boski głos, który szepcze wieczne prawdy do twojego serca. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby się rozwijać. W dni, gdy życie wydaje się bardziej wymagające, pamiętaj, że masz moc ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja. Aniołowie otaczają cię swoimi skrzydłami światła, prowadząc każdy twój krok. Jesteś silna, zdolna i godna wszystkich błogosławieństw, które Wszechświat ma do zaoferowania. Zaufaj swojej drodze i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Pozwól sobie objęć ciszę i znaleźć pokój w głębi swojej duszy. Aniołowie są przy tobie, oferując pocieszenie i przewodnictwo. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz nieskończone źródło miłości i mądrości. To jest twój moment, aby zabłysnąć i pokazać światu siłę i piękno, które w tobie tkwią. Nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się chaotyczny, w tobie jest spokój, który czeka na odkrycie. Aniołowie przypominają ci, że jesteś silniejsza, niż myślisz. Każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i ewolucji. Znajdź pokój w pewności, że jesteś prowadzona przez boską siłę, która nigdy cię nie opuszcza. Moc ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja jest w twoim zasięgu. Aniołowie są tu, aby cię prowadzić, oferując miłość i bezwarunkowe wsparcie. Pozwól sobie wysłuchać głosu swojego serca, a odkryjesz prawdę o tym, kim naprawdę jesteś. Jesteś wojowniczką światła, przeznaczoną do świecenia intensywnie w każdej sytuacji. Każdy moment introspekcji jest okazją do wzmocnienia się. Aniołowie przypominają ci, że jesteś kochana ponad miarę świata. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, znajdziesz pokój i jasność, których szukasz. Pozwól sobie zaufać procesowi i wiedz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, aby się rozwijać i prosperować. Pustka, którą czasami czujesz, jest wezwaniem do ponownego połączenia się ze swoją prawdziwą istotą. Aniołowie są tu, aby cię wspierać, oferując słowa zachęty i miłości. Masz w sobie nieskończoną siłę, gotową do odkrycia. Zaufaj swojej zdolności do pokonania każdej przeszkody i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Pozwól sobie zanurzyć się w głębi swojej duszy i znaleźć pokój, którego szukasz. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok z miłością i mądrością. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz niewyczerpane źródło siły i odporności. To jest twój moment, aby zabłysnąć i pokazać światu światło, które nosisz w sobie. Samotność może być okazją do ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja. Aniołowie przypominają ci, że jesteś dzieckiem wszechświata, przeznaczonym do wielkich osiągnięć. Każda cisza, każda przerwa to szansa, aby usłyszeć boski głos, który szepcze wieczne prawdy do twojego serca. Zaufaj swojej drodze i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Jesteś wojowniczką światła, zdolną do pokonania każdej przeciwności z wdziękiem i odwagą. Aniołowie są przy tobie, oferując pocieszenie i przewodnictwo. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz siłę i odporność, które zawsze były w tobie. Znajdź pocieszenie w pewności, że jesteś głęboko kochana i chroniona. Pozwól sobie wysłuchać szeptów aniołów, które otaczają cię swoimi skrzydłami światła. Są tu, by cię wspierać, oferując słowa pocieszenia i zachęty. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, znajdziesz pokój i jasność, których szukasz.
Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby prosperować. Zaufaj swojej drodze i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Każdy moment introspekcji jest okazją do wzmocnienia się. Aniołowie zachęcają cię do zaufania procesowi, wiedząc, że każdy krok, który podejmujesz, jest kierowany przez większą mądrość. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, zauważysz, że nie jesteś sama. Jest sieć miłości i wsparcia, która cię podtrzymuje, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. W dni, gdy życie wydaje się bardziej wymagające, pamiętaj, że masz moc ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja. Aniołowie otaczają cię swoimi skrzydłami światła, prowadząc każdy twój krok. Jesteś silna, zdolna i godna wszystkich błogosławieństw, które Wszechświat ma do zaoferowania. Zaufaj swojej drodze i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Samotność jest stanem chwilowym, ale połączenie z wewnętrznym ja jest wieczne. Aniołowie są tu, aby przypomnieć ci, że jesteś dzieckiem Wszechświata, przeznaczonym do wielkich rzeczy. Każda cisza, każda przerwa to szansa, aby USL. Czy słyszałaś kiedyś o mocy ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja? To jak odkrycie niewyczerpanego źródła siły i mądrości. W momentach, gdy pustka zdaje się dominować, pamiętaj, że nie jesteś sama. Istnieje wewnętrzny głos, który pragnie twojej uwagi, czekając, by poprowadzić cię przez burzę życia. Każdy dzień to nowa okazja, aby połączyć się z tym głosem. Jesteś silna i zdolna do pokonania każdej przeciwności. Aniołowie są przy tobie, szepcząc słowa otuchy i miłości. Przypominają ci, że nawet w najciemniejszych godzinach jest w tobie światło, które gotowe jest oświetlić drogę. Pozwól sobie poczuć obecność aniołów wokół ciebie. Są tutaj, aby cię wspierać, oferując pocieszenie i przewodnictwo. Słuchając głosu swojego serca, odkryjesz siłę, której nigdy nie podejrzewałaś. Ta siła pomoże ci pokonać wyzwania i znaleźć spokój wewnętrzny, którego tak szukasz. Samotność może być zaproszeniem do introspekcji. Zamiast bać się tych momentów, przyjmij je. Wykorzystaj ten czas, aby usłyszeć swoje najgłębsze myśli i ponownie połączyć się z tym, kim naprawdę jesteś. Aniołowie przypominają ci, że prawdziwa mądrość pochodzi z wnętrza i że masz w sobie wszystkie odpowiedzi, których szukasz. W dni, gdy wszystko wydaje się stracone, pamiętaj, że masz moc zmiany swojej rzeczywistości. Ponowne połączenie ze swoim wewnętrznym ja jest pierwszym krokiem do tej transformacji. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok z miłością i mądrością. Jesteś silniejsza, niż sobie wyobrażasz. Każde wyzwanie, które napotykasz, jest okazją do wzrostu i transformacji. Życie pełne jest wzlotów i upadków, Ale to w trudnościach odnajdujemy swoją prawdziwą siłę. Aniołowie przypominają ci, że jesteś wojowniczką światła, zdolną do pokonania każdej przeciwności z wdziękiem i odwagą. Pozwól sobie słuchać głosu swojego serca. Jest twoim najlepszym przewodnikiem, zawsze wskazującym właściwą drogę. Aniołowie są tutaj, aby cię wspierać, oferując swoje skrzydła światła, aby cię chronić i prowadzić. Uwierz w siebie i wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Wszechświat sprzyja twoim planom. Piękno życia tkwi w małych rzeczach. W momentach ciszy możesz znaleźć spokój i jasność, której tak szukasz. Aniołowie przypominają ci, że jesteś godna całego szczęścia i miłości, jaką świat ma do zaoferowania. Pozwól sobie uwierzyć w swoją zdolność do bycia szczęśliwą. Każdy dzień to nowa szansa na rozpoczęcie od nowa. Nie pozwól, aby błędy przeszłości definiowały, kim jesteś. Aniołowie zachęcają cię do dalszej drogi z wiarą i determinacją. Masz w sobie moc, aby stworzyć życie swoich marzeń. Uwierz w siebie i w swoją zdolność do pokonania każdej przeszkody. Życie to podróż pełna niespodzianek. Przyjmuj każdy moment, każde doświadczenie i używaj ich jako schodków do osiągnięcia swoich celów. Aniołowie są przy tobie, oferując wsparcie i zachętę. Pamiętaj, że jesteś wojowniczką światła, zdolną do oświetlenia drogi wszystkim wokół ciebie. Pozwól sobie marzyć o wielkich rzeczach. Aniołowie przypominają ci, że nie ma ograniczeń co do tego, co możesz osiągnąć. Uwierz w swoją zdolność do realizacji swoich marzeń. Jesteś silna, odważna i zdolna do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Wszechświat stoi po twojej stronie. W dni, gdy życie wydaje się trudniejsze, pamiętaj, że masz moc zmiany swojej rzeczywistości. Ponowne połączenie ze swoim wewnętrznym ja jest pierwszym krokiem do tej transformacji. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok z miłością i mądrością. Jesteś silniejsza, niż sobie wyobrażasz. Samotność to stan przejściowy, ale połączenie z wewnętrznym ja jest wieczne. Aniołowie są tutaj, aby przypomnieć ci, że jesteś dzieckiem wszechświata, przeznaczonym do wielkich rzeczy. Każda cisza, każda przerwa to szansa, aby usłyszeć boski głos, który szepcze wieczne prawdy do twojego serca. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby się rozwijać. Pozwól sobie objęć ciszę i znaleźć spokój w głębi swojej duszy. Aniołowie są przy tobie, oferując pocieszenie i przewodnictwo. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz nieskończone źródło miłości i mądrości. To jest twój moment, aby zabłysnąć i pokazać światu siłę i piękno, które w tobie tkwią. Nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się chaotyczny, w tobie jest spokój, który czeka na odkrycie. Aniołowie przypominają ci, że jesteś silniejsza, niż myślisz. Każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i ewolucji. Znajdź spokój w pewności, że jesteś prowadzona przez boską siłę, która nigdy cię nie opuszcza. Moc ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja jest w twoim zasięgu. Aniołowie są tutaj, aby cię prowadzić, oferując miłość i bezwarunkowe wsparcie. Pozwól sobie wysłuchać głosu swojego serca, a odkryjesz prawdę o tym, kim naprawdę jesteś. Jesteś wojowniczką światła, przeznaczoną do świecenia intensywnie w każdej sytuacji. W momentach introspekcji znajdziesz odpowiedzi, których szukałaś. Aniołowie zachęcają cię do zaufania procesowi, wiedząc, że każdy krok, który podejmujesz, jest kierowany przez większą mądrość. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, zauważysz, że nie jesteś sama. Jest sieć miłości i wsparcia, która cię podtrzymuje, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Każdy moment introspekcji jest okazją do wzmocnienia się. Aniołowie przypominają ci, że jesteś kochana ponad miarę świata. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, znajdziesz spokój i jasność, których szukasz. Pozwól sobie zaufać procesowi i wiedz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, aby się rozwijać i prosperować. Aniołowie zapraszają cię do objęcia ciszy jako istotnej części twojej podróży. To jest czas, abyś odnowiła się, wzmocniła i przygotowała na wielkie plany, które Wszechświat ma dla ciebie. Zaufaj mądrości ciszy i pozwól, aby prowadziła cię w stronę realizacji twoich marzeń. Każda chwila introspekcji jest jak otwieranie nowego rozdziału w twojej osobistej księdze życia. Aniołowie są tutaj, aby cię prowadzić, oferując swoją mądrość i światło. Kiedy zagłębisz się w swoje wewnętrzne ja, znajdziesz odpowiedzi, które wydawały się nieuchwytne. To jest twoja podróż, a każda jej część jest istotna. Pozwól sobie zanurzyć się w ciszy i odkryć spokój, który czeka na ciebie. Aniołowie szepczą słowa miłości i zachęty, przypominając ci, że jesteś niesamowicie zdolna. Każda chwila introspekcji to okazja do wzmocnienia swojej duszy i przygotowania się na przyszłe wyzwania. Wszechświat ma dla ciebie plany, które przekraczają twoje najśmielsze marzenia. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz, że masz w sobie nieskończone zasoby miłości i siły. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok z delikatnością i troską. Twoja podróż przez życie jest pełna magii i tajemnic, które tylko czekają na odkrycie. Każda cisza, każda przerwa to szansa na ponowne połączenie się z esencją swojego istnienia. Aniołowie przypominają ci, że nie jesteś sama, a każda chwila jest częścią większego planu. Kiedy świat wokół ciebie wydaje się przytłaczający, pozwól sobie na chwilę spokoju, aby odnaleźć wewnętrzną równowagę. Aniołowie są tutaj, aby cię wspierać, oferując swoją miłość i mądrość. W każdym momencie introspekcji znajdziesz jasność i siłę, które pomogą ci iść naprzód. Pozwól sobie marzyć o rzeczach wielkich i pięknych. Twoje marzenia są ważne i zasługują na realizację. Aniołowie przypominają ci, że masz w sobie moc, aby osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Wszechświat jest po twojej stronie, a każda chwila introspekcji to krok w stronę realizacji twoich marzeń. Każda cisza jest jak muzyka duszy, niosąc ze sobą spokój i zrozumienie. Aniołowie są przy tobie, pomagając ci znaleźć wewnętrzny spokój i równowagę. W chwilach introspekcji odkryjesz, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć pełnią życia. Twoja podróż przez życie jest pełna nieoczekiwanych zwrotów i odkryć. Każdy moment ciszy to okazja do zatrzymania się i spojrzenia w głąb siebie. Aniołowie szepczą słowa miłości i wsparcia, przypominając ci, że jesteś kochana i chroniona. Pozwól sobie na chwilę spokoju, aby znaleźć odpowiedzi na pytania, które cię nurtują. Aniołowie są tutaj, aby cię prowadzić, oferując swoją mądrość i wsparcie. Każda chwila introspekcji to okazja do wzmocnienia swojej duszy i przygotowania się na przyszłe wyzwania. Twoje życie jest jak piękna księga, której strony wypełniają się codziennie nowymi doświadczeniami. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok i oferując swoje wsparcie. W chwilach ciszy znajdziesz odpowiedzi, które szukałaś, i odkryjesz siłę, której nigdy nie podejrzewałaś. Pozwól sobie zanurzyć się w ciszy i odkryć wewnętrzny spokój, który czeka na ciebie. Aniołowie przypominają ci, że jesteś niesamowicie zdolna i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Każda chwila introspekcji to okazja do wzmocnienia swojej duszy i przygotowania się na przyszłe wyzwania. Wszechświat ma dla ciebie plany, które przekraczają twoje najśmielsze marzenia. Kiedy ponownie połączysz się ze swoim wewnętrznym ja, odkryjesz, że masz w sobie nieskończone zasoby miłości i siły. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok z delikatnością i troską. Twoja podróż przez życie jest pełna magii i tajemnic, które tylko czekają na odkrycie. Każda cisza, każda przerwa to szansa na ponowne połączenie się z esencją swojego istnienia. Aniołowie przypominają ci, że nie jesteś sama, a każda chwila jest częścią większego planu. Kiedy świat wokół ciebie wydaje się przytłaczający, Pozwól sobie na chwilę spokoju, aby odnaleźć wewnętrzną równowagę. Aniołowie są tutaj, aby Cię wspierać, oferując swoją miłość i mądrość. W każdym momencie introspekcji znajdziesz jasność i siłę, które pomogą Ci iść naprzód. Pozwól sobie marzyć o rzeczach wielkich i pięknych. Twoje marzenia są ważne i zasługują na realizację. Aniołowie przypominają Ci, że masz w sobie moc, aby osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Wszechświat jest po Twojej stronie, a każda chwila introspekcji to krok w stronę realizacji Twoich marzeń. Każda cisza jest jak muzyka duszy, niosąc ze sobą spokój i zrozumienie. Aniołowie są przy Tobie, pomagając Ci znaleźć wewnętrzny spokój i równowagę. W chwilach introspekcji odkryjesz, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć pełnią życia. Twoja podróż przez życie jest pełna nieoczekiwanych zwrotów i odkryć. Każdy moment ciszy to okazja do zatrzymania się i spojrzenia w głąb siebie. Aniołowie szepczą słowa miłości i wsparcia, przypominając ci, że jesteś kochana i chroniona. Pozwól sobie na chwilę spokoju, aby znaleźć odpowiedzi na pytania, które cię nurtują. Aniołowie są tutaj, aby cię prowadzić, oferując swoją mądrość i wsparcie. Każda chwila introspekcji to okazja do wzmocnienia swojej duszy i przygotowania się na przyszłe wyzwania. Twoje życie jest jak piękna księga, której strony wypełniają się codziennie nowymi doświadczeniami. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy twój krok i oferując swoje wsparcie. W chwilach ciszy znajdziesz odpowiedzi, które szukałaś, i odkryjesz siłę, której nigdy nie podejrzewałaś. Dziękuję, że poświęciłaś czas na wysłuchanie tej wiadomości. Aby potwierdzić jej otrzymanie, proszę, powiedz, wszystko mogę przez tego, który mnie wzmacnia. Zachęcam Cię do dołączenia do naszego kanału, subskrybując i aktywując dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów w nadchodzących filmach. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Pamiętaj, aby być czujną na następne przesłania od aniołów. Dziękujemy za bycie częścią naszej wspólnoty i do zobaczenia w kolejnym wideo.